Siemano. Znowu poniedziałek, kolejny tydzień, ten będzie bardzo krótki. Zaczynają się wakacje elegancko. Gramy dalej. Dzisiaj Puchar Narodów Afryki i Copa America. Pomijamy sobie Under 21. Miałem pomysł swój na mecz Francji z Rumunią, który miałby się skończyć według mnie remisem łamanym przez mniej niż 2,5 bramki, ale w tym meczu inne zakłady niż 1, X i 2 w STS są niedostępne, więc tego nie ruszymy. Tam pewnie będzie remis za złoty 90, obydwie drużyny zapewnią sobie awans. <clears throat> Ale nie tykam. Jeśli chodzi natomiast o Francję, o Anglię z Chorwacją, to myślę, że Chorwacja nie przegra, ale też jakoś tak bez przekonania, więc nie tykam tego spotkania. No i co? Copa America, mecz Chile z Urugwajem. Obstawiam zwycięstwo Urugwaju mniej niż 4,5 bramki w meczu, kurs 2,40. Wydaje mi się dość uczciwy i możliwy do zrealizowania. Natomiast w Pucharze Narodów Afryki mamy spotkanie Tunezji, zdaje się, z Mauretanią i Mali z Mauretanią i Tunezji z Angolą. Mali zdaje się tam jest 40 miejsc różnicy w rankingu FIFA, 63 ze 102 drużyną, natomiast Tunezja tam 23 ze 125, więc tutaj konsekwentnie jedyneczki na Mali i na Tunezję, kursy tam złoty 70, złoty 90, więc z tym Urugwajem fajnie się to wszystko komponuje. Dodatkowo cały czas szukam remisów Copa America, ale że mamy dwa mecze o tej samej porze, zagram sobie na jednym kuponie te dwa remisy z jednym błędem, z tym jeden z dwóch. <clears throat> I obojętnie jaka stawka będzie zagrana, jeśli chociaż jeden z tych meczów skończy się remisem, no to parę złotych będziemy do przodu, jeżeli dwa skończą się remisem, no to będzie świetnie. Zobaczymy więc, co się stanie. No i próbujemy dalej. Pozdrawiam, życzę zwycięstw, siemanko.